106. rocznica odzyskania niepodległości. Grupa z Elbląga w Warszawie.
Witam serdecznie na Marszu Niepodległości 11 listopada. Niech żyje Polska! Niech żyje Wielka Polska! Już niedługo!
106. rocznica odzyskania niepodległości.
A w przyszłym roku pierwsza rocznica, od której się uwolnimy od szczujni ubeckiej.
Upaść.
Dobrze, dobrze.
A koń nie znasz, jak jechałeś?
A to ta pani wędka to się wydłuża, czy tylko sama ta? A ile to ma długości?
Chodzi! Marsz Niepodległości!
Gdyby nie była przelana za nią krew, gdyby na ramionach intelektualnych gigantów nie udało się odzyskać po 133 latach naszej ziemi.
Dzisiaj śmigłowca nie ma?
Pamiętam.
Owca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Marzenka, hej, hej, hej. Na tym BP widziałem ciebie, jak biegłaś tam do toalety pierwsza.
Tak, widziałaś?
Ale my już żeśmy odjeżdżali.
A to ty sam jesteś? Gdzie?
Nie, cały jest klub tam z tyłu, tylko stoją ugrzęźli gdzieś.
Stoją, wszyscy
Panie, ja już mieszkam przy Tygodniu Warszawy, już czuję, że już
No.
Bo mi Beata mówiła, Dróż mówi, poczekajmy, bo my się musimy.
Już nie musimy umierać, a jednak w sercu blizna zamiast patrzeć na swój kraj. Krzyknijcie z hasła, już nie musimy umierać, a jednak w sercu blizna zamiast patrzeć na swój kraj. W morzu płynęło tyle krwi i popłynęło do łez i polskiej dumy wróg wciąż widzieć życie kielich tego krwi minione dni w kałużach krwi i widok łez matczynych sercy syn umierał za swój kraj, ten widok obcy dzisiaj wam.
Wygrał chyba raz. Ale przecież...
Kazał rozminować przejścia na Krymie, że popełnił szereg takich projekt
Przed nami i za nami.